No nareszcie się doczekaliśmy. Ostatnia z dużych platform streamingowych, na których wejście oczekiwaliśmy już od paru ładnych miesięcy, wreszcie wystartowała, wprowadzając nowy porządek w nieco już, powiedzmy, przearanżowaną przestrzeń na rynku V O D w Polsce. Wiele osób od dawna zadawało pytanie, czy jest w ogóle w naszym kraju przestrzeń na tak dużo serwisów tego typu i czy SkyShowtime jest w ogóle w stanie jeszcze namieszać w branży. Czas odpowiedzieć sobie na to pytanie, przy okazji robiąc też przegląd oferty samego serwisu. Jak zapewne widzicie, ten odcinek o SkyShowtime powstał dopiero po oficjalnym launchu serwisu, który miał miejsce czternastego lutego. Nie jest to absolutnie przypadek. Wiem, że od pewnego czasu pojawiały się w internecie i nie tylko różne przecieki na temat zarówno oferty, jak i biblioteki platformy, ale no, żadne nie były autoryzowane, a przede wszystkim nie były wiarygodne. Dlaczego? No dlatego, że wiele zmian i decyzji zapadało w tak zwanej ostatniej chwili. To zresztą główny powód, dla którego SkyShowtime objęło informacje o swoim serwisie embargo aż do dnia startu, a najważniejsze informacje ujawniono dopiero na spotkaniu prasowym z C E O Montym Sahranem, szefem programingu Johnem Farrarem i Gaborem Harsanim, dyrektorem na region Europy Środkowo-Wschodniej, które to spotkanie odbyło się w piątek dziesiątego lutego. To tam dowiedzieliśmy się dwóch kluczowych rzeczy, czyli jaka będzie polityka cenowa serwisu i co z jakością cztery K, która według tych wczesnych, niepotwierdzonych doniesień nie miała się w serwisie znaleźć. Mając świadomość, że SkyShowtime wywołuje ogromne zainteresowanie, a także jak wiele błędnych informacji się na ten temat ostatnio w ogóle pojawiło, zdecydowaliśmy się przygotować dla Was aż dwa odcinki, w których przyjrzymy się zarówno samemu serwisowi, jak i bibliotece, czyli po prostu najciekawszym produkcjom, które można tam znaleźć. To jest pierwszy z nich, przygotowany zresztą przy współpracy ze SkyShowtime, więc obiecuję, że znajdziecie tutaj tylko potwierdzone informacje, ale oczywiście do rzeczy. Zacznijmy od podstaw, czyli od tego, czym w ogóle jest SkyShowtime i dlaczego pojawia się w Polsce właśnie teraz. Po pierwsze, jest to serwis bardzo młody, bo działający od zaledwie czterech i pół miesiąca, stworzony specjalnie na rynki europejskie. Choć jego nazwą parasolową jest właśnie SkyShowtime, w rzeczywistości jest to efekt joint venture dwóch największych studiów filmowych w Hollywood, Comcast, czyli właściciela wytwórni Universal oraz Paramount Global. To oznacza, że w portfolio tego giganta medialnego są takie marki jak Universal Pictures, DreamWorks, Sky Studios, Peacock, Nickelodeon, Showtime, Paramount Plus i Paramount Pictures. To jest ogromna biblioteka, chociaż w tym wypadku musimy pamiętać, że przy tak ogromnej ilości podmiotów do głosu dochodzi kwestia magicznych licencji, które przez lata były sprzedawane innym podmiotom, czyli tak zwanym third parties. Nie możemy więc liczyć na absolutną wyłączność licencyjną od tych producentów. Wspominam o tym, bo pojawia się mnóstwo pytań dotyczących biblioteki i chociaż szczegółowo na ten temat będziemy mówić troszkę później, chcę w tym miejscu wyraźnie podkreślić, że to, co ostatecznie będziemy oglądać w SkyShowtime, będzie zależało właśnie od decyzji licencyjnych. Nie jest to oczywiście nic dziwnego i zaskakującego, bo większość konkurencji działa bardzo podobnie, a ci, którzy tak nie robili do tej pory, to właśnie pracują nad zmianą swojego modelu. No bo na sprzedaży licencji można po prostu dużo więcej zarobić niż na trzymaniu u siebie gigantycznej biblioteki na wyłączność. Wróćmy jednak do SkyShowtime. Wspominałam, że jest to usługa nowa, wprowadzana stopniowo na kolejne rynki, począwszy od krajów skandynawskich, czyli Danii, Finlandii, Norwegii i Szwecji, poprzez Holandię i Portugalię, aż po osiem krajów Europy Środkowo-Wschodniej, w tym właśnie Polskę, na Hiszpanii i Andorze skończywszy. Na dodatek wprowadzana bardzo ostrożnie, z taką wyraźnie zarysowaną strategią ekspansji, która dostosowana jest do aktualnej sytuacji ekonomiczno-geopolitycznej, która, jak dobrze zapewne wiecie, nie jest w tym momencie jakaś bardzo super. Co to w skrócie oznacza? No to, że SkyShowtime nie chce robić na wejściu jakiegoś wielkiego halo, ale chce wyczuć rynek, zdobyć wierną widownię i dopiero wtedy dodać gazu. Ma to jakiś sens, biorąc pod uwagę, że wiele serwisów streamingowych w obecnym klimacie zmaga się z problemami z rentownością. Trwają, wiecie o tym, zwolnienia, jakieś nerwowe ruchy związane ze zmianą modelu biznesowego. Stąd właśnie pytania, czy jest w ogóle przestrzeń na kolejną platformę streamingową. C E O SkyShowtime ma na to pytanie jedną odpowiedź. Mówi tak, wierzymy, że w streamingu są pieniądze, jest perspektywa rozwoju, ale pozwólcie nam zrobić to po naszemu. W jaki sposób? Tutaj wypada się już przyjrzeć bardziej szczegółowo samej usłudze. Po pierwsze, bardzo wiele mówi nam cena, a właściwie cała strategia cenowa, która ma z jednej strony wyjść naprzeciw możliwościom finansowym użytkowników w tej obecnej koniunkturze, nie najlepszej, z drugiej ograniczyć odpływ nowych widzów z serwisu i moim zdaniem znaleziono na to naprawdę dobry sposób, jaki Standardowa opłata miesięczna za dostęp do SkyShowtime to dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. No co nie jest jakąś wysoką kwotą, szczególnie na tle konkurencji. Jednocześnie SkyShowtime nie oferuje darmowego testowania serwisu ani przez miesiąc, ani nawet przez, nie wiem, tydzień. Usługa wchodzi jednak na polski rynek z bardzo atrakcyjną ofertą promocyjną. Jeżeli do jedenastego kwietnia wykupicie abonament, będziecie dożywotnio płacić za dostęp pięćdziesiąt procent oficjalnej kwoty, czyli aktualnie jest to kwota dwanaście czterdzieści dziewięć miesięcznie. Można to zrobić, rejestrując się przez przeglądarkę. To jest bardzo ważne, bo na przykład w aplikacji na telefon nie ma takiej możliwości. I jak mówiłam, zniżka jest dożywotnia, ale jest też jeden ważny warunek. Żeby płacić połowę, nie możecie zrezygnować z usługi. No, biorąc pod uwagę doświadczenia poprzedników, którzy po darmowym na przykład miesiącu tracili tysiące albo setki tysięcy abonentów, ten ruch wydaje mi się dosyć logicznym posunięciem. No dobrze, ale co za te dwanaście czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie otrzymujemy? Oczywiście przede wszystkim otrzymujemy dostęp do serwisu V O D, w którym dostępne są produkcje od Universal Pictures, DreamWorks, Sky Studios, Peacock, Nickelodeon, Showtime, Paramount Plus i Paramount Pictures. W dniu startu platformy w Polsce pośród filmowych nowości takich flagowców znalazły się takie tytuły jak choćby Top Gun Maverick, The Northman czy Jurassic World Dominion. Jeżeli chodzi o seriale, to flagowymi produkcjami SkyShowtime są seriale stworzone przez Tylora Sheridana, w tym przede wszystkim Yellowstone, tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, czyli uniwersum Yellowstone, Mayor of Kingstown czy Tulsa King. Poza tym w bibliotece SkyShowtime znajdziemy też mnóstwo klasyków stacji Showtime, które do tej pory albo nie były u nas dostępne, albo które poznikały z innych serwisów V O D, takich jak choćby, słuchajcie, Dexter, Californication, Nurse Jackie, czy choćby nowe Twin Peaks, którego wiele osób poszukiwało po tym, jak zniknęło z H B O. Oczywiście lista dostępnych w usłudze tytułów będzie się w najbliższym czasie zmieniać, co ma też spory związek z tym, o czym już wcześniej dwukrotnie wspominałam, czyli z licencjami. SkyShowtime nie ma z automatu wszystkich licencji od Showtime czy Paramount Plus. Część jest negocjowana, część wciąż należy do tych stacji czy platform, które je wcześniej zakupiły na polski rynek, jak choćby na przykład przypadek Yellow Jackets, do którego w Polsce prawa ciągle jeszcze ma inna platforma. Taka sytuacja nie jest nowością, mierzy się z nią praktycznie każdy serwis V O D, którego produkcje oryginalne były wcześniej sprzedawane. Dlatego o ofercie serwisu trudno mówić już w tej chwili w kategoriach ostatecznych, bo biblioteka serwisu będzie się sukcesywnie powiększać, w tym również o polskie produkcje, takie jak choćby zapowiedziana już i oczekiwana bardzo Warszawianka.
Bardziej szczegółowy przegląd serialowej oferty SkyShowtime obiecuję, przygotujemy już za jakiś czas, kiedy się z nią po prostu lepiej zapoznamy, także dajemy jej szansę. Jeśli chodzi o kwestie techniczne, to SkyShowtime oferuje nam możliwość założenia jednego konta na gospodarstwo domowe, ale z możliwością trzech równoległych streamów na trzech różnych urządzeniach. Serwis umożliwia nam stworzenie maksymalnie pięciu profili dorosłego użytkownika, które z czasem uczą się i oczywiście zapamiętują historię oglądania. Aby założyć konto, trzeba wykonać kilka bardzo prostych kroków i podłączyć kartę płatniczą. Po zalogowaniu w ustawieniach będziemy mieć między innymi wybór języka interfejsu, kategorii wiekowej, włączenia dodatkowej weryfikacji profilu za pomocą PIN-u, czyli po prostu tak zwaną kontrolę rodzicielską, a także opcję włączenia automatycznego odtwarzania zwiastunów w tle, które najwyraźniej wkrótce się pojawią, w tej chwili jeszcze ich nie ma. W kwestii obsługiwanych urządzeń to nie sprawdziły się informacje o pominięciu Samsung Smart T V, z czego osobiście bardzo się cieszę, bo mamy w domu Samsunga. Serwis działa zarówno w przeglądarkach, jak i w aplikacji, która dostępna jest na smartfony, tablety, przystawki Apple T V oraz Chromecast, a także na telewizory z systemem Android T V, telewizory L G z WebOS, a także, o czym już wspominałam, na Samsungi. Ogólnie póki co testowałam SkyShowtime na kilku urządzeniach, na iPhone'ie, Samsung Smart T V właśnie, telewizorze Sony Bravia i w przeglądarce Google Chrome i póki co wszędzie działa bez zarzutu. Trzeba zaznaczyć natomiast, że nie ma wciąż aplikacji na Xbox i PlayStation, ale mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Interfejs serwisu jest bardzo przejrzysty i intuicyjny. Jeżeli mamy doświadczenie z serwisami V O D, to bez trudu myślę, że odnajdziemy się i tutaj, zwłaszcza że treści zostały posegregowane tematycznie i gatunkowo. SkyShowtime oferuje nam jakość wideo Full H D oraz dźwięk w technologii Dolby Surround pięć jeden. Brak cztery K na start jest tu, przyznaję, pewnym zaskoczeniem, ale jak się dowiedzieliśmy, na szczęście nie jest to sytuacja docelowa. Jak zapewniał podczas konferencji C E O Monty Sahran, usługa jest wprowadzana stopniowo i będzie rozwijana. cztery K jest jak najbardziej w planach. Jeżeli chodzi o samo odtwarzanie, to serwis oferuje nam wersje językowe z napisami albo z lektorem.
Przy czym warto zauważyć, że Polska jako jedyna z ośmiu krajów, w których SkyShowtime wystartował czternastego lutego, ma w ogóle lektora, a nie dubbing. Nie ukrywam, że zastanawiałam się też, jak wiele będzie po prostu wersji językowych napisów. I tutaj się pozytywnie zaskoczyłam, jest ich kilkanaście. Po odpaleniu serialu mamy możliwość pominięcia czołówki. Serwis z automatu uruchamia też kolejny odcinek, a także zapamiętuje czasówkę, w której przerwaliśmy oglądanie. To akurat zdążyłam już przetestować i na szczęście działa. W serwisie jest też oczywiście wyszukiwarka, a także system polecania podobnych tytułów w zakładce Może Ci się spodobać. Każdy profil ma również możliwość tworzenia własnej playlisty z dostępnych tytułów. Po prostu możemy sobie dodawać do tej playlisty różne rzeczy, które chcemy obejrzeć. Tyle na szybko. Jak wiecie, serwis dopiero wystartował. Trudno więc w kilka dni go dobrze poznać. My przede wszystkim wciąż przeglądamy bibliotekę, bo to jest dla nas najważniejsze, szukając ciekawych propozycji, które nie są tak oczywistym wyborem, jak choćby promowane Yellowstone czy, nie wiem, Maverick. No i już kilka typów mamy, ale potrzebujemy jeszcze troszkę czasu, zwłaszcza że do biblioteki SkyShowtime, jak mówiłam, tytuły są ciągle dodawane na bieżąco. Dajcie koniecznie znać, czy udało Wam się już zajrzeć na SkyShowtime, jak pierwsze wrażenia i czy w ogóle udało Wam się znaleźć jakieś ciekawe seriale w bibliotece. Jeśli tak, to koniecznie piszcie jakie, bo bardzo nam się przyda Wasza rekomendacja, właściwie przydadzą Wasze rekomendacje do sporządzenia naszej listy z przeglądem najciekawszych propozycji. Pamiętajcie, to są seriale, których często nie było w ogóle w Polsce, bo no, na potrzeby SkyShowtime licencje właśnie nie były udostępniane poza tą platformą. Po prostu to były takie, wiecie, originalsy, które były trzymane na wyłączność. Tyle jeśli chodzi o SkyShowtime w tym momencie. Jak mówię, my już pracujemy nad kolejnym odcinkiem. Cały czas przeglądamy serwis. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Jeżeli będą to jakieś takie pytania na wyższym poziomie abstrakcji, to przekażemy je dalej. A jeżeli podobało Wam się, to koniecznie dajcie lajka i subujcie ten kanał. Zapraszam Was oczywiście na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka i do następnego.